Siemaneczko wszystkim, z tej strony Tanas, a to kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście na Boluśowo V siedem kropka jeden. W dzisiejszym odcinku przeszukujemy sobie pole pod kukurydzę, więc bez dłuższego przeciągania normalnie wjeżdżamy do case'ika, odpalamy wariata. I oczywiście zapomniałem czegoś zrobić. Oczywiście, że tak, ale to zaraz zrobimy. Podgłośnić sobie grę. Teraz może być troszkę za głośno. O. Dobrze. Trochę na live'ach zrobiliśmy, na, na Boluśowie. Wy dostajecie ten odcinek, nie mam pojęcia kiedy, może w środę, ale nie obiecuję. W środę albo w piątek, albo w czwartek, nie, nie, albo w sobotę nawet. Zobaczymy. Na razie sobie lecimy na pole. Dwa pola sobie zaorałem na tym, na live'ie, więc teraz pojadę ich sobie normalnie uprawić, skultywować tak bardziej. Więc lecimy normalnie na pełnej. Powinno być ok. Bo może jeszcze głośniej grę damy. O tak, tak już będzie ok pewnie. Łe. Trzeba bardziej po tej stronie, dobra, gitara. No i co, live'y na pewno będzie w sobotę live. Chyba że będę chory, to nie zrobię, bo troszkę mnie bierze, jak słyszycie. Ale jak tak, to w sobotę robię y, live'a urodzinowego. Jakieś tam kluczyki mam na jakieś tam gierki. Takie słabe, no ale na dwadzieścia tysięcy, nie wiem czy słyszeliście, czy nie, ale na dwadzieścia tysięcy subskrypcji postanowiłem zrobić unboxing stanowiska. Może już będę miał kierownicę i monitor, to więc już będzie lepiej to wyglądało. Dobra. My sobie lecimy pomału. Może do... Jeszcze mi brakuje ogólnie czterysta, subs-, czterysta subskrypcji do dziewiętnastu tysięcy. Może damy radę to w sobotę wbić. Może nawet i wcześniej, zobaczymy. Fajnie by było, gdybyśmy to do soboty wbili. Taki prezent na urodziny.
dziewiętnaście tysięcy subów na urodziny, to fajny prezencik był. Ale to zobaczymy. Na razie sobie tutaj robimy na Boluśowie. Szykujemy pod kukurydzę, która będzie zasiana na dwóch polach. Na tym polu i koło sklepu jest takie jedno pole jeszcze. To był na live, to wie, które orałem. Na live'ie, nie wiem ile ten live będzie trwał. W sobotę, nie wiem, cztery godzinki około może. I na live byśmy grali na pewno w Farminga, może w Rocketa. I spróbowałbym jeszcze w G T A pięć ogarnąć. A myślę, że by dało teraz radę. I tak by właśnie stream wyglądał. I była gitara siema. No i wiadomo, że jeszcze jakaś gierka z widzami by się ukazała. Na sobotnim live'ie, jak wszystko wypali. Tak więc wyczekujcie live'a w sobotę. Tak wieczorkiem ten live myślę, że będzie. Więcej info będziecie mieli na fanpage'u, na grupie. Wszystko, link do grupki w komentarzu, a link do fanpage'a w opisie, więc zapraszam, zapraszam serdecznie. Czekajcie, przetnę się tu na prosto może. I to sobie dorównam, żeby nie jeździć tak cały czas. Tylko na prosto już i będzie gitara siema. No i tak to ludzie jest. Ja ten odcinek nagrywam w środę, tak w środę. Godzina będzie piętnasta dwadzieścia siedem. Lecimy sobie dalej z odcineczkami. Sorry, że dawno odcinków nie było, ale jakoś, jakoś nie było czasu. We wtorek miałem nagrać odcinek, właśnie mieliście ten odcinek dostać w środę. No ale jak położyłem się spać o dziewiętnastej, to wstałem o dwudziestej czwartej dopiero. No to pozdro sześćset. Przysnęło mi się troszkę. Mówię, a odrzemnę się chwilę, tak z godzinkę. Łe. Tak z godzinkę, ale wyszło troszkę dłużej. No i budzę się, mówię, to jakoś kurna ciemno tutaj. A mówię, jeszcze chwilkę sobie poleżę. Później wstałem, patrzę na zegarek, po dwudziestej czwartej mówię, mhm, fajnie, nagrane. No później to już mi się za bardzo nie chciało nagrywać, wam powiem. Miałem nagrywać, ale później stwierdziłem, że nie, nie ma po co takiego zmulonego odcinka nagrywać i tak dalej. I zobaczymy. Myślę, że te pola powinniśmy zrobić na easy na odcinku. Mamy, nie wiem dokładnie ile minut. No, sprawdzę sobie na zegarku, ile tutaj możemy mieć, ale nie mam pojęcia. Dobra, podnoś to. Cofniemy teraz sobie. Weźmiemy to. Kończymy całe pole i pojedziemy na tamto. Tamto zrobimy i skończymy sobie odcinek. Myślę, że taki na odcinek w sam raz.
W następnym odcinku nie wiem, cośmy zrobili. Może ten kukurydzę zobaczymy, jak to będzie szło z tymi odcinkami. To poprzedniaka zrobimy. No i tak to ludzie, do szkoły się chodzi. Ferie zaczynam od trzydziestego stycznia, więc gitara siema. Na praktykach biorę sobie wolne też. No, pojedziemy sobie tutaj, dokończymy. Na praktykach biorę sobie wolne. Jeszcze jeden poprzeczniak. Z tydzień chyba, no około tygodnia sobie wezmę. Może więcej zobaczę. Żeby sobie odpoczął troszki. Do tego wszystkiego wysp-, powysypiał się i tak dalej. Więc myślę, że to będzie dobry motyw. Łe, takie odpoczęcie sobie. No. Jak na razie lecimy. Gitara siema. Możecie się pochwalić, jak tam w szkole ludzie u was oceny powystawiane, czy jeszcze nie, kiedy macie ferie. Mi od trzydziestego stycznia już prawie wszystkie oceny mam powystawiane. Do piątku tego mają być wystawione oceny, więc nieźle, nieźle jest. Też sobie poprzedniaka zrobimy, żeby nie dojeżdżać do tych drzew. Pewnie jakiś hejcik przyjdzie i powie, że robię to nierealnie, ale no cóż. A powiem wam, że takim case'em bym w realu porobił, nie? Fajny case'ik. Też się nie mogę doczekać, kiedy kierownica będzie, monitor nowy, większy i tak dalej. Ogólnie w ten odcinek będzie w siedemset dwadzieścia p, bo zapomniałem sobie rozdziałki zmienić, ale myślę, że wytrzymacie to. I będzie gitara siema. Sorry z tego powodu, no ale zapomniałem sobie rozdziałki zmienić, bo chciałem to szybko nagrać. Bo robota na dworzu, trzeba normalnie drzewo do domu przywieźć. To to sobie nagrać, wrzucić renderowanie i iść na dwór, pogarniać to wszystko i później mamy nagrywać Spintires'a i tak dalej. Tak więc czekajcie na odcinki cierpliwie, a będziecie wszystko mieli. To nie że Facebook, zapomniałem wyłączyć pewnie. Pewnie ta, dobra, damy radę. Ogólnie nie wiem, może to całe pole skończymy i skończymy odcinek, zobaczymy. Tak patrzę, to około, tak się minut, po pięć minut będziemy mieli odcinka gdzieś około, może troszkę więcej. Więc na razie jeszcze musimy przeciągnąć to, żeby nie był taki króciutki odcinek, bo wiadomo, to trzy minuty, to pięć minut to wiecie, za krótki odcinek był, jeszcze bym tu nic nie zrobił w polu nawet. A tak to sobie zrobię coś już w polu.
Więc lecimy z tematem. No i tak to jest, ludzie. Nowy rok dwa tysiące siedemnasty. Zimno na dworach. Możecie też napisać, jaka tam u was pogoda jest. Czy też tak zimno jak u mnie, czy nie. Dzisiaj rano było szesnaście piętnaście stopni na minusie, więc pozdrawiam. No ale nie było tak źle. Później teraz jest około sześć na minus sześć stopni na dworze, więc mogłoby być cieplej już, to było lepiej. Wreszcie bym sobie po kombajn pojechał, bo teraz sobie nie pojadę normalnie po kombajn, to niezły you moved.
You were moved.
Po kombajn sobie nie pojadę, no bo jak tu pojechać normalnie, ludzie? Jak, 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 jak jest źle normalnie. Bo muszę poczekać, aż będzie troszkę cieplej na dworze. Czekajcie, zobaczymy, co tu się tam na T się stało. Aha, dobra. To nieźle, dobra. Już wiem wszystko. Żebym odpalił kombajn, nie? No bo teraz jak jest tyle na minusie, no to trzeba by gorąco wrzątek wodę lać w ogóle. Ciekawe, czy by odpalił. Tam gościu mówił, że musi być chociaż trzy na plusie, żeby odpalił, więc pozdrawiam serdecznie. Ale nie ma co się spieszyć, trzeba poczekać, aż się zrobi ciepło i będzie wtedy gitara siema. Ogólnie tych, którzy nie wiedzą, zbieram sobie na GoPro też przy okazji z donate'ów na streamie, żeby nagrywać coś jakieś tam takie GoPro na głowę, coś takiego, czy jakoś tam inaczej tą serię nazwę, nazwę zobaczę. Żeby mieć GoPro jakieś, no te na przykład te, te GoPro Hero Plus chciałem sobie kupić. I wiecie, tak to na głowę wsiadam do ciągnika i mogę nagrywać, nie? Normalnie, albo do kombajnu jak będę miał. I wtedy jest gitara siema, a tak to tym telefonem, no to daję, że to ma ten telefon czterysta osiemdziesiąt p chyba jakość, to jest już całkowicie. To jeszcze wiadomo, trzeba go trzymać i tak dalej, tataj to na głowę i się... Łe, to nie się panie, sorry. I się niczym nie przejmujesz, normalnie tylko nagrywasz, normalnie tak o, z buta. I wtedy jest gitara siema. Idzie odcinek nagrać, bo tak to, no idzie też nagrać coś, ale wiadomo, telefonem no to, to ręka tam lata czy coś, a tak to wiecie, byście mieli perspektywę taką z głowy bardziej. I by to fajnie wyglądało. Z prac polowych jakiś moją sześćdziesiątką albo trzydziestką.
Zapraszam też na mój drugi kanał Rolnik Tanas i na fanpage'a mojego drugiego y, Rolnik Tanas także się nazywa. Rolnik Tanas na YouTubie. Wpiszcie sobie, możecie dać suba, tam mam około siedemset subów już, więc zapraszam do subowania tam. Będę miał sobie kamerę już, GoPro, no to wiadomo, że coś już sobie ponagrywam z tego. Na razie chcę sobie monitor kupić na pewno. Mam około trzysta złotych już na niego uzbierane samemu. Więc teraz aby dozbierać jeszcze z dwie stówki i monitorek będzie, jak ta lala. No i tak to będzie, ludzie. I tak to będzie. Normalnie. Łe. Sorry za to łe, ale nie wiem, jakoś to... Te łe to nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak to wymyślił i tak to jakoś przeciągłem. No niestety, no tak to jest. Tak to jest, ludzie. Myślę, że pod tym odcinkiem moglibyście wybić jakąś fajną liczbę łapek, nie wiem, na przykład pięćset łapek w górę. Dalibyście radę, ludzie? pięćset łapek w górę pod tym odcinkiem? Myślę, że byście dali radę. Stać was na to. Jak dacie radę, to będzie zarobiście. Polecimy sobie z następnym odcinkiem. Jak nie, to czterysta chociaż jak wybijecie, to będzie gitara siema. Pod tamtym odcinkiem nie pamiętam już ile wybiliście tych łapek, ale około czterystu coś. Tak więc pięćset łapek powinniście na easy wbić, więc łapkujcie, subujcie jak nie jeste, jak jesteście nowi, także polecam Wojciech Młody z Tamaro, Magda Gessler też poleca normalnie, jak parówki swoje, gitara siema. Dobra, cofamy. Tam, na tamto pole sobie pojedziemy, troszkę go zaczniemy i też będziemy kończyć sobie. Dobra. No i tak to ludzie leci. Jakoś to leci, pomału do przodu. Za rok prawo jazdy będę sobie zdawał, czy za rok to prawo jazdy już będę miał zdane raczej. Chyba że, chyba, że nie będę zdał, chyba, że nie zdam, no to już całkowicie będzie pathologation. Ale myślę, że nie powinno być tak źle. Za rok już bym prawie sobie, czy nie za cały rok, no może za rok i cztery dni, nie no, no troszkę ten. Bo na prawo jazdy trzeba tam czekać, nie wiem ile, dwa, trzy tygodnie, coś takiego. T osiemnaście i tak dalej. Jeszcze jakby zda, jeszcze jakbym zdał i tak dalej, tak więc wiecie.
Hey, wake up.
To nie zapołki tam są. Dobra. Ludzie. Ja chyba wracamy na ten. Na gospodarkę, bo mamy... Nie, nie wiem ile już minut odcinka. Łe. Albo pojedziemy jeszcze na tamto pole, ludzie. Dopiero sobie weźmiemy Weźmiemy, skończymy odcinek. Przejdziemy tam ze dwa razy jeszcze i tutaj będę miał na pewno lagi, więc sorry za to. Widzicie, już miałem ścinkę. Bo muszę pobrać tą wersję już poprawioną Boluśowa, bo to nie jest jeszcze tak zoptymalizowane. Jest aby zoptymalizowana tamta gospodarka, a tutaj nie jest jeszcze do, tak do końca zoptymalizowane. Tutaj te budynki i tak dalej, więc... Ale jakoś poszło, to wam powiem. Nie jest tak tragicznie. Lecimy z tematem. Ale idzie maszyna. Tutaj zasiane mamy. Jak wiecie, w odcinku sialiśmy to jedno pole. Ale idzie. Powiem, że ten case'ik lepiej pasuje tutaj niż ten tamten side. Mi tak się zdaje oczywiście, nie? Fajnie wygląda. Koni też troszkę ma pod maską. No i daje radę ze wszystkim, więc czego chcieć więcej, nie? Czego chcieć więcej? Link do Boluśowa będziecie mieli w opisie oczywiście. Dam wam tam link już, bo tam widziałem, że wyszła poprawka już od killerka. Więc link w opisie na pewno będzie do... Nie wiem, czy nie przekręciłem linku. Killer? Killerek? Killer chyba. No to będziecie mieli link do fanpage'u tego oso- tej osoby, która zrobiła, nie pamiętam już dokładnie niku. Co, ona killer, coś takiego. Killerek, killer, killer, killer chyba. Killer, no tak dokładnie. Będziecie mieli link do Boluśowa w opisie, więc zapraszam do pobierania, do grania. Miłej gry życzę oczywiście. Myślę, że zostawicie tu pięćset łapek w górę i będzie gitara się ma. Dobra, dojedziemy sobie to do końca i zakończymy sobie odcinek. Nie wiem, ile ten odcinek ma minut, zapomniałem sobie na zegarek spojrzeć, bo chociaż mam w tym. Ale tak z trzynaście minut to na pewno już trwa. Tak więc easy peasy. I, no i co ludzie? Tak to leci. Pomału do przodu. Case'ik ładny. To co ludzie, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Wpadajcie na fanpage'a, na grupę na Facebooku. No i co? Na razie trzymajcie się. Cześć!